Darmowa aktualizacja do gry New World będzie mieć swoją premierę trzynastego października i będzie nosić nazwę Nighthaven. Z tym trzynastego października to może być jeszcze różnie, bo równie dobrze może być to czternastego października w godzinach porannych w Polsce. Natomiast poznaliśmy już jakieś szczegóły. I nawiązując do tego mm, takiego delikatnego podejścia, czyli darmowej aktualizacji, która wystartuje razem z dziesiątym sezonem. Ja po zapoznaniu się z tym artykułem nie uważam, że jest taka zwykła darmowa aktualizacja, tylko jest to darmowe rozszerzenie do gry New World. A co wchodzi w skład tego rozszerzenia aktualizacji, zwał jak zwał? Zacznijmy od nowej strefy, czyli od nowej części mapy, która będzie prawdopodobnie na lewo od Brimstone Sands i będzie nosić nazwę Nighthaven. Będzie w klimacie gotyckim, będą zamki, będzie mrocznie, będą wampiry i wilkołaki. Brzmi dobrze? No, dla mnie ten klimat tak niekoniecznie, ale nie wszystko musi mi się podobać. Cieszę się, że będzie nowa część mapy. Dalszy ciąg głównego wątku fabularnego Łazagai. Wątek, główny wątek fabularny zakończył się dwa lata temu przy okazji dodatku Rise of the Angry Earth. Od tamtej pory było cicho, więc w końcu mm, doczekaliśmy się jako gracze New World czegoś więcej. Nowy tryb gry, Katakumby, jest to tryb P V E dla trzech graczy, który będzie działał w następujący sposób. Katakumby będą proceduralnie generowane. Wchodząc do tego trybu, będziemy natrafiać na taki umiarkowany poziom trudności. I poziom trudności będzie zwiększał się wraz z tym, jak będziemy pokonywać kolejnych bossów. Gdy będziemy tych bossów pokonywać, będziemy otrzymywać unikalne umiejętności, które są specjalnie przygotowane dla tego trybu. Gdy będziemy pokonywać tych przeciwników, będziemy zdobywać zasoby, złoto oraz przedmioty. Ale będziemy mogli wynieść nagrody z tego trybu tylko i wyłącznie jak opuścimy ten tryb, bo gdy zostaniemy pokonani, to nic nie wyniesiemy. Ale wystarczy, żeby wyszedł tylko jeden gracz i wszystkie nagrody zostaną zatrzymane. Kolejny temat to nowy raid Wyspa Nocy. Raid, czyli content dziesięcioosobowy, w którym będziemy walczyć z nowymi przeciwnikami. Raid jest pełnoprawny, będzie trzech bossów, czyli taka e, najtrudniejsza rozgrywka endgame'owa albo ta jedna z najtrudniejszych rozgrywek endgame'owych. Gruntowna przebudowa systemu progresji końcowej. E, Słuchajcie, to jest ten element, który mnie interesuje bardzo mocno, ponieważ od tego tak naprawdę zależy, jak długo będziemy się bawić w New World, czy to będzie gra na tydzień, na dwa tygodnie, na trzy miesiące, czy na miesiąc. Pożyjemy, zobaczymy. Podejrzewam, że na miesiąc, ale ten element jest najbardziej istotnym elementem i tego jest najbardziej ciekaw. Tutaj nie ma zbyt wielu detali. Te detale poznamy, jak wejdziemy do gry, wtedy dowiemy się, na ile czasu to starcza, ale to jest po prostu bardzo ważne i ja na to zwracam uwagę. Limit poziomu zostaje podniesiony do poziomu siedemdziesiątego, a maksymalne punkty wyposażenia będą wynosiły osiemset. Natomiast skalowanie w trybach P V P będzie ym, ściągane albo podwyższane do poziomu siedemset siedemdziesiąt pięć. Do tego Pojawi się nowy system modyfikacji talizmany profitów i będzie to totalnie nowy system, który będzie działał na takiej zasadzie, że w itemach będą cztery puste gniazda na nowe modyfikacje, właśnie na te talizmany. Talizmany będą defensywne, ofensywne i od umiejętności i po prostu nasze przedmioty będziemy w ten sposób modyfikować. Talizmany będą gotowe, ale też będą takie, które będziemy wytwarzać z rzadkich materiałów. Premie do zestawów. Moi drodzy, będą przedmioty setowe w grze. Co to znaczy dla osób, które nie wiedzą? Na przykład dwa przedmioty będą łączyły się w set i jeżeli te dwa przedmioty będziemy na sobie nosić, to będą, to będą wywoływały jakieś specjalne działanie. Sety będą dwuitemowe, trzyitemowe, będą różne kombinacje, tak? I te itemy setowe będą dropiły z nowego rajdu Wyspa Nocy, z katakumb oraz na ścieżce P V P. Bardzo się cieszę, że ta ścieżka P V P nie została pominięta. Odłamki Umbralu. Jest to bardzo stary system, który gdzieś tam zaginął, został usunięty, ale wraca do gry i odłamkami Umbralu będzie można upgrade'ować przedmioty od Gear Score'u siedemset. Nie wiem do jakich pułapów, nie wiem czy do poziomu osiemset, tego dowiemy się jak wejdziemy do gry, natomiast wiemy, że system Umbralu będzie działał bardziej na zasadzie waluty i będziemy mogli takich odłamków mieć w swoim portfelu tysiąc i nie więcej. I będą także limity na pozyskiwanie tych odłamków tygodniowo. Jak ten system będzie działał tak dokładnie, dokładnie, zobaczymy jak wejdzie do gry. Kolejny temat dotyczy wbudowanych profitów, zmiany atrybutów projekt, projektu profitów, czyli takie około przedmiotowe rzeczy. Nadal będą istniały unikalne elementy wyposażenia z potężnymi, rzadkimi profitami, podobnie jak w unikalnych profitach artefaktów. Natomiast pojawią się zmiany w atrybutach, ponieważ będziemy mieli wyższy poziom, więc te przedmioty, które będą miały atrybuty, to atrybuty zostaną z nich zdjęte na korzyść właśnie tych podstawowych atrybutów, żeby po prostu pula atrybutów w grze nie została zwiększona. Natomiast o co chodzi z tym projektem profitów? Twórcy chcą troszeczkę przebudować, tak aby w grze nie było profitów, czyli perków takich bardzo uniwersalnych, jak na przykład Enchanted Ward. Chcą, aby te takie bardzo uniwersalne profity były zamieniane na inne profity i podejrzewam, że, że to będzie działało w taki sposób. Weźmy sobie Enchanted Ward, który sprawia, że obrażenia od lekkich, ciężkich ataków zostają zredukowane i podejrzewam, że będą dalej redukowały, ale pewnie w zamian będą zwiększały obrażenia od umiejętności. Tak sobie to wyobrażam, że takie zmiany zostaną wprowadzone. Kolejna nowa rzecz to napad na posterunek. Kolejny napad na posterunek ukaże się razem z sezonem dziesiątym i będzie to mapa o nazwie Wieża. Ta bitwa będzie odbywała się w wieży gotyckiego zamku i będzie polegała po prostu na przejmowaniu poziomów. Kto dłużej utrzyma większą liczbę poziomów, ten wygra. I słuchajcie, napad na posterunek będzie dostępny pomiędzy dwudziestym trzecim i trzydziestym września. Na serwerach będzie można sobie zagrać i zobaczyć taki przedsmak tej najnowszej aktualizacji. Z kolei film od deweloperów ukaże się dopiero na początku października, więc no jeszcze trochę czasu przed nami. Podejrzewam, że wtedy dowiemy się więcej detali, ale fajnie, że chociaż coś już zostało nam podrzucone. Natomiast co z takimi rzeczami jak nowa broń, co z takimi rzeczami jak customowe wojny, no na to przyjdzie jeszcze poczekać. Z tego co pamiętam, nowa broń ma się ukazać w okolicach sezonu jedenastego, więc tak na dobrą sprawę już niedługo. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, czy wam to pasuje, czy wam to odpowiada. No ja powiem szczerze, na papierze wygląda to fajnie. Wiemy, jak działał New World, jaki New World był, jaki New World nadal jest, więc spodziewam się wielu perturbacji i przygód z błędami, ale nie bądźmy aż takiej złej myśli, zobaczymy jak będzie. Ja ostatnio pogrywam i bawię się dobrze i może warto wejść, sprawdzić, co tam się teraz dzieje. Trzymajcie się i do następnego materiału. Cześć, cześć!